Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Michał i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic trzy na patchu jeden siedem pięć. Jak widzicie, mam teraz dwa miecze półtoraręczne. Zakupiłem sobie e, między odcinkami u Kowala w Monterze. Znalazłem. I teleportowałem się tutaj do Lago. Dobrze. Dawno nie grałem w Gothica, widzę Lago mamy skończone. Ben Erai też oraz Bragę. Tak więc teraz udajemy się do Ben Sali. W tamtym kierunku. Pora powrócić trochę do Gothica, bo mam jeszcze sporo odcinków na dysku i po prostu nie gram, bo mam aż nadmiar, a chcę też innymi seriami się zająć. Dobrze, udajemy się do Ben Sali, po drodze jakieś stwory typu szakal. O ty. Trzeba sobie poprzypominać, jak w to się gra. Jak to u mnie z punktami? Zero, okej. To jest chyba ścieżka prowadząca do Ben Sali, tak. Tam jest świątynia. Tak więc gdzieś obok świątyni jest Ben Sala. No, tak więc teraz będzie Ben Sala, potem Bakaresh, Al-Shedim, Rasul i Ishtar. O, widzę, że trudniejszy przeciwnik, tak więc walnę se save'a. No, chodź. Jesteś sam? No, e! No, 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 tak. Nawet nie miałem jak zablokować. No, co jest, no? Ja tu klikam, o. Dobra, to ja też będę tak, o. Jak jesteś taki mądry. No. No ten ork jest... Co to w ogóle za ork jakiś? Silniejszy. Or... Ogr, sorry, nie ork. Dobra, o, już tam chyba widzę Ben Salę. Mamy nasz pancerzyk asasyna. Klimatyczny. Widzę, że się ściemnia. Przycięcia, oczywiście. Tu mamy stado pełzaczy piaskowych, więc trochę expa się przyda, więc jep. Mm. Z mocniejszych ataków też. Kolejne stwory, których nie lubię, bo <laughs> tak napieprzają, wiecie. Byle zabić.
Giń. Giń w cierpieniach. Jeszcze ty. A masz, jebut. No. Dobra, z pełzaczy nic nie wezmę. Tu zaraz zaczną się chyba stada zombiaków. Bo w końcu to Ben Sala. No właśnie. A w Ben Sali oczywiście świątynia, dramat. Otwarta świątynia, wszyscy umrzemy. O, a to zombiak to. Aha, nie wiem czy wspominałem, ale mam nowy łuk na plecach. Wiecie, dawno nie grałem, zapomniało się. Też chyba gdzieś kupiłem, ale już nie pytajcie gdzie. Wy zapewne wiecie, bo ja to mówiłem w poprzednich odcinkach. Po prostu u kogoś zobaczyłem i między odcinkami kupiłem. Z tego co wiem, to mumia zaraża, ale ja mam odporność na choroby. Dobra, sobie poekspimy tutaj trochę wokół, wokół Ben Sali. I potem udamy się po miast, do Ben Sali po zadania, o. Tak to chciałem powiedzieć. Okej. A za każdego zombiaka dwieście i za mumię trzysta to tak się nazbiera. Więc coś tam sobie teraz ubijemy. Zawsze tam parę tysięcy wejdzie. A masz. Mm, jep. Okej, o tam jest świątynia, jak widzicie. Na wprost ode mnie. Okej. Jeszcze jakieś zombiaki? Na pewno. No właśnie. Nie, stąd nie trafię chyba. O, trafiłem. O, na trzy strzały. To chyba jeszcze nie, nie na te pełne. Okej. Dobra, pana już półtora ręcznymi zabijemy. Tutaj właśnie głównie N P C-ty walczą z tymi zombiakami. Czasami ciężko ich znaleźć. No dobra, jesteśmy w Ben Sali. Robię save'a przed, mia- przed miastem. Może to nie wygląda jak miasto, no ale niech będzie. Pierwsze co, to ja bym się właśnie przespał, bo jest... zbliża się po prostu nocka. A pustynia lepiej wygląda o poranku. Czy tam w południe. No od razu lepiej.
Kwiat, kwiat kaktusa. Najpierw chciałbym teleport, no ale dobra, pograjmy z Enzo.
Czego chcesz? Chciałeś sobie poplądrować? Jeśli tak, to się spóźniłeś.
Co się stało?
Od kiedy pojawili się ożywieńcy, w okolicy pełno jest rabusiów. No więc czego chcesz?
Przybyłem, żeby walczyć z ożywieńcami.
Jeśli to faktycznie prawda, to jesteś dzielnym facetem. Daj mi znać, jeśli będziesz potrzebował broni. I idź porozmawiać z Daro. Jeśli ktokolwiek orientuje się w sytuacji, to właśnie on.
Mogę jakoś pomóc?
Ten niewielki problem z ożywieńcami spowodował nieprzewidzianą przerwę w pracy. Większość kowali nie żyje, a ja potrzebuję więcej stali.
Stali, powiadasz.
Tak, dostawy z tuneli. Chcesz mi pomóc? Więc dostarcz mi sześć skrzyń stali.
Dobrze, już mamy pierwsze zadanie. <clears throat> No jak to na kowala? Na jakieś bronie. Kilofy już mi potrzebne. Wezmę surową stal. Długi miecz, mistrzowski miecz. Hmm. Ciekawe, czy mistrzowski miecz jest lepszy od mojego. To już mogę sprzedać. A czekajcie, sprawdzę, zapiszę i kupię ten projekt. Tak więc dawaj, mistrzowski miecz. No, on teraz gdzie pójdzie? Dobra, daj mi kowadło. Hm. Co jest? Czemu nie mam... No ej, halo. Przecież kupiłem przed chwilą projekt. Czy nie? Pokaż mi to. Nie kupiłem. Dołóż złoto, handluj. No. Czyli jednak mój błąd. O wow! sto pięć plus dziesięć, bo własnymi. Ale nie mam katany.
Brakuje mi składników.
Kurde. Ale mieczyk dobry. Chłopie. A ja żem katany chyba sprzedał, o jest. Dobra, no nic, ale pieniądze nie wydane, wydane nie na marno.
Ciebie też napadli?
Um, nie.
Napadli mnie!
Doprawdy.
Ale udało mi się uciec do miasta.
Rozumiem.
Co zamierzasz dalej?
Zostanę tutaj. Rozmawiałem już z Juliem. Mówi, że mogę zostać.
Pohandlujemy?
Jestem niepocieszony, ojcze transakcji. Ci cholerni koczownicy zabrali mi dosłownie wszystko. A później nagle zupełnie znienacka pojawili się ci wszyscy ożywieńcy. To było okropne. Wszyscy walczyli, więc uciekłem stąd jak najprędzej.
Do rzeczy.
Jeśli jesteś dzielnym człowiekiem, odzyskaj mój towar.
Dobrze. Co to za towar?
Jest tego osiem skrzyń. Chyba podpisałem je swoim imieniem. Zaatakowali mnie na drodze poza miastem.
Okej, czyli kolejny obrabowany. Standardowo najpierw zbieramy zadania, potem je wykonujemy. Tu mamy Daro.
Czemu przybyłeś do tego przeklętego miejsca?
Jakieś wieści?
Większość wojowników broniących miasta poległa. Reszta uciekła. Tchórze.
A ty?
Ja pochodzę z Benerai. Kiedy usłyszeliśmy, co się tu dzieje, pośpieszyliśmy z pomocą.
I co teraz zrobisz?
Dość już ofiar. Nie zaryzykuję ataku. Nie chcę narażać moich ludzi. Będziemy bronić miasta tak długo, jak będziemy mogli. To jest nasze zadanie.
Co mogę dla was zrobić?
Posłałem kilku ludzi na tę górę. Nie wrócili. Idź i sprawdź, czy ktokolwiek z nich przeżył. Wróg napadł też na tunele. Niewolnicy nie mieli żadnych szans. Lepiej się przygotuj, żeby mieć choć cień szansy. Powiedz, jeśli mogę coś dla ciebie zrobić.
Rzucę okiem na tunele.
Wewnątrz góry biegną dwa tunele. Jeden z nich znajduje się tuż za miastem. Drugi jest dalej na wschód. Uważaj na siebie.
Nienawidzę tych bestii.
Zajmę się tą górą.
Uważaj na siebie, synu odwagi, i znajdź moich zwiadowców.
No właśnie, mamy już zadania, ale widzimy, że N P C tu już się rzucają na tych zombiaków. A ja szukam teleportu. Ciężka skrzynia. Hm. Dobra, na razie nie będę, bo nie mam siedemdziesiąt pięć reputacji w Ben Sali. Dobra. Rozma- porozmawiajmy z Julio.
Więc przez lata płacimy Zubenowi daninę, a potem co? Kilku gości, którzy mają się za strasznych mądrali, otwiera wielką świątynię. I co? Ściągają na nas gniew Beliara. Teraz będę musiał płacić daninę do końca życia. Wybacz mi, że jestem taki roztrzęsiony, synu otuchy, ale to wszystko naprawdę mnie martwi.
Zauważyłem.
Chcesz pohandlować?
Ha, czemu nie? Zanim umrzemy, możemy przynajmniej ubić interes.
Co tu się właściwie stało?
To przez Bazira. Ten syn złodzieja otworzył świątynię.
I to wszystko?
Miał pięć kluczy. Jeden Beliar wie, jak je zdobył. Szukał boskich artefaktów. Obiecał swoim ludziom nieprzebrane skarby. Ich oczy napełniły się chciwością, ale Bazir ich zdradził.
Opowiedz mi o Bazirze.
Drogo zapłacił za boski artefakt. Wszyscy, którzy weszli do świątyni, nie żyją. Ale to nie koniec. Beliar jest wściekły.
To znaczy...
Tak, Bazir zasłużył na śmierć.
Jak mogę pomóc?
Posłuchajcie tylko. Przedziera się tu do nas i pyta, jak może pomóc. Oto odwaga człowieka, który nie obawia się żadnego wyzwania. Tak przemawia prawdziwy bohater.
Nieważne. Do rzeczy.
Błagam, ratuj moje miasto. Zabij ożywieńców. Zrób co tylko możesz, żeby zdjąć z nas tę klątwę.
Dobrze.
I porozmawiaj z Daro. Na pewno powie ci coś więcej. Ale jest jeszcze jedna ważna sprawa. Powierzono mi pewien interes.
Opowiedz mi o tym interesie.
Otrzymaliśmy od orków dziesięć sztabek rudy. Miały trafić do Isztar, ale zostały skradzione. Wiem, kto za tym stoi i chcę, aby poniósł karę za swój nikczemny czyn. Niechaj umrze z pragnienia, pod palącą klątwą Innosa. Niechaj sępy wydziobią mu oczy.
Tak, tak, już wiem, o co chodzi. Zajmę się tym. Kto to jest?
Sugut, jeden z naszych, zdrajca. Niechaj pochłonie go straszliwy gniew Beliara.
Możesz mi powiedzieć, gdzie znajdę Suguta?
Wyruszył w kierunku Ben Erai i nie był sam.
Nie był sam?
Był z nim jeszcze jakiś człowiek, ale nie wiem kto. Ale jeśli go znajdziesz, jemu także wymierz sprawiedliwą karę.
Najpierw muszę go znaleźć. Co ze sztabkami rudy?
Jeśli je znajdziesz, weź ze sobą i zabierz do Isztar.
Dobra, przyjęliśmy trochę zadań. Większość w Ben Sali. Co do tych złodziei rudy, to już będzie dłuższy quest. Ale w tym odcinku to by było na tyle. W następnym odcinku wykonujemy zadania dla Ben Sali. Trzymajcie się. Cześć!